Nie musisz wkraczać w pole.
You don't need to enter the field.
Jak zaraz ci wyjaśnię, to ty jesteś polem.
As I will explain to you, you are the field.
Każdy jest już częścią pola.
Everybody is already part of the field. Your subatomic particles are doing a dance with every other subatomic particles in the world.
Twoje cząstki subatomowe tańczą z każdą inną cząstką subatomową na świecie.
You don't need to enter the field.
Nie musisz wkraczać w pole.
You are the field, but you don't experience the field.
Jesteś polem, ale nie doświadczasz pola. Nie doświadczasz swojego życia jako stanu jedności.
You don't experience your life as a state of oneness. You experience your life as a state of separation.
Doświadczasz go jako stanu oddzielenia.
You experience your life as being a lonely little person on a lonely planet in a lonely universe, right?
Doświadczasz swojego życia jako samotna mała osoba na samotnej planecie w samotnym wszechświecie, prawda?
I'm going to show you how to experience the field.
Pokażę ci, jak doświadczać pola.
You, you are it, you're in it, you're part of it, but you don't experience it.
Jesteś nim. Jesteś w nim, jesteś jego częścią, ale go nie doświadczasz.
And that's what a Power of Eight group does.
I to właśnie czyni grupa Moc Ośmiu. To brama, jak ją nazywam.
It's a gateway, as I call it. It's a gateway to oneness.
To brama do jedności.
Nie przegap tej wyjątkowej okazji. Kliknij link pod filmem, by dokonać darmowej rejestracji.